Cześć, to ja, Alicja zero dziewięć sto. Dzisiaj zademonstruję Wam moją kolekcję L P S. To jest mój ulubiony lew, ptułek, małe potrzeby, myszki, fetki, psy, ptaszki, koty, yy, koty, wieloryb, psy, jeszcze takie wysokie zwierzęta. Oj, mam ich dużo. Mam ich trzydzieści dziewięć, prawie czterdzieści. To całkiem mało, ale chciałabym mieć sto, a już mam blisko nawet. Tak, tutaj mam od nich dodatki niektóre. Tutaj pocztówki, tylko trzy. Czekajcie chwilę. To jest ich domek. Proszę, ja tylko otworzę. Hmm. W środku jest taki pusty, bo nie ma tam żadnych dodatków na razie. Dalej. Yy, co tutaj mam po kopalni, jeszcze po Pet Shopie. Co ja mam, mogę jeszcze pokazać? O! Miałam taką, miałam taką drugą z małpką i króliczkiem, ale właśnie... A nie, poczekajcie, właśnie ją znalazłam. O, proszę. Akurat leżała tu. No i zawieszka. I to jest moja kolekcja